Fukushima, 8 lat później. Miejsce pełne kontrastów, gdzie na polu ryżowym leżą worki z napromieniowanymi śmieciami, a obok ktoś się wprowadza do domu, który musiał opuścić w wyniku skażenia ze zniszczonej elektrowni atomowej. Razem z ekipą z kanału Urbex History przez 4 dni eksplorowaliśmy ten rejon, aby pokazać wam, jak teraz wygląda życie mieszkańców wschodniej Fukushimy. Po drodze mijamy wiele opuszczonych domów. Czasem zauważamy, że ktoś jednak zdecydował się powrócić do swojego domu. Są to jednak wciąż nieliczni. Jedziemy teraz na pastwisko nadziei, gdzie jeden buntowniczy hodowca krów dalej walczy o prawdę z japońskim rządem oraz właścicielem elektrowni firmą TEPCO.
Przejechaliśmy teraz obok starej hodowli krów i świń. No niestety teraz w tym miejscu nie można ich hodować. Zostały wszystkie zgładzone po katastrofie. Padł taki rozkaz w ogóle, żeby je zabić, no bo nie nadawały się do spożycia. Ale są także miejsca, gdzie są hodowane, ponieważ właścicielom jest to szkoda je zabijać, więc pojedziemy także do takiego miejsca i pokażemy wam, jak to wygląda.
Jesteśmy teraz w jednym z niewielu miejsc, gdzie hoduje się krowy w tym regionie wokół elektrowni atomowej. Jak widzicie, jest pastwisko, są krówki. Tych krów nie można oczywiście spożywać i właściciel, który już zaraz przyjedzie, cały czas o nie dba i je tutaj trzyma. Jest to także człowiek, który właśnie walczy o prawdę o Fukushimie i stara się informować opinię publiczną w Japonii właśnie na ten temat, jak wygląda sytuacja w Fukushimie. Pan już przyjechał traktorem. Konnichiwa! Sewa ni narimasu. Pastwisko Nadziei, bo tak nazywa się to miejsce, jest symbolem tragedii mieszkańców Fukushimy. Właściciel pastwiska, pan Yoshizawa Masami, od 2011 roku prowadzi tutaj swoją prywatną wojnę z rządem, który nakazał mu porzucenie bydła i opuszczenie tego miejsca. 2 miesiące po katastrofie rząd wydał rozkaz odstrzelenia krów z tego regionu. Yoshizawa sprzeciwił się i bronił swoich krów. Do dziś aktywnie prowadzi działalność przeciwko energii atomowej oraz polityce obecnego rządu.
Pan nam zaraz opowie o tym, jak wyglądała sytuacja po katastrofie. Kueru mono ga nakute shinda te koto Z głodu zmarli.
もそうですね。ミイラです。これは2011年の夏から秋にかけての近所で起きた酪農家の牛舎の大体の姿です。放送が始まったんで、すぐ牧場に戻りました。牧場に戻ったらもう停電です。電気がないんですね。で、うちの自宅があそこにあるんですけど、あそこからね、第一原発の姿が丸見えなんですよ。
その排気と煙突が全部丸見えのその上をですね、もうヘリコプターが夜通しぐるぐる旋回始めたんですね。もう地震がものすごく続いてて大変な日でした。で、もう翌日にはもう、ね、1号機が爆発するという、まさに、パニック、衝撃的なパニックのことがですね、地震、津波、原発爆発、浪江町全町避難、それがもうまるで一日に将棋倒しのように連鎖的にもう大変なパニックが起きました。忘れていません。一番最初に東京電力に抗議に行った時に、書き置きで書いていたスローガンです。このカウゴジラと言います。
To jest Cow Godzilla.
カウゴジラ。
Tak nazywam to auto.
カウゴジラ。安倍晋三さんは嘘ばっかり言ってる。そういう政治家、リーダーです。彼の考え方、言い方が非常に許せない。そして2020年にとんでもない大地震がまた津波があり得るんですよ。
この曲の名前何ですか？
これはゴジラのテーマ曲です。この音楽を流しながら首相官邸や国会議事堂、渋谷、東京都内を走り回るんですね。
Muszę wam przyznać, że rozmowa z tym panem była no mocna, dość ciężki temat naprawdę, ale czuć od tego człowieka niesamowitą taką pasję i siłę, że on walczy cały czas, prawda, z tą energią atomową i tak stara się dbać o te swoje krowy. To jest niesamowite, jak on czuje tę swoją misję, jak to jest dla niego ważne. Szukamy też tych krów, które mają te białe plamki. Podchodzimy bliżej, wchodzimy tutaj na teren pastwiska. Biedne krówki. No dobrze, ktoś się wami zajmuje. Oj, przepraszam, już uciekam. Kuba! Nie strasz krów!
Coś ty im zrobił?
Nic, stałem po prostu i się rozbiegły.
Próbujemy znaleźć, pokazać wam te krowy z białymi kropkami, ale pan Yoshida mówi, że ich jest no już niewiele w jego stadzie, więc trudno je w ogóle znaleźć. Jesteśmy w środku tutaj, gdzie mieszkają krówki. Ja próbuję nie wpaść w nic. Dynie. Znaleźliśmy jedną krowę, która ma te białe plamki. Ledwo je widać, ponieważ jest teraz zima i krowy mają dość grubą sierść. Poza tym ona strasznie się nas boi. Boją się w ogóle tutaj, prawda, obcych i kamer, więc próbujemy nie zostać stratowani przez żadną krówkę.
No ale ewidentnie widać, że ta krowa troszeczkę odbiega od normy. To my już uciekamy z pastwiska nadziei. Mam nadzieję, że ta historia was zainteresowała. Myślę, że warto wspierać tutaj tego pana, bo to jest niesamowita historia.
Zgadza się, historia walki z rządem, walki z przeciwnościami losu i z tym wszystkim, co tutaj się stało tak naprawdę.
Powiem ci, że tłumaczenie tego było dość takim przeżyciem mocnym na tej opowieści pana Yoshizawy.
No i zgadza się, naprawdę robi to wrażenie, co tutaj otacza nas tak naprawdę. Samo opuszczone miejsca, opuszczone domy, no i pastwisko nadziei, gdzie krowy dostały drugą szansę.
Teraz jest pora żywienia. Krówki jedzą tutaj takie odpadki po ananasach i jakieś inne warzywa i owoce. Widzę też banany. Jedziemy teraz zobaczyć miejsca, gdzie niegdyś stały domy. Teraz są to tylko puste działki. Jesteśmy teraz pod miastem Namie. Niegdyś tutaj mieszkało 22 tysiące osób. Zostały ewakuowane i niedawno dla części z nich, dla 15 tysięcy osób, zniesiono ten nakaz ewakuacji, mogli tu wrócić. Obecnie spośród tych 22 tysięcy osób, które tutaj kiedyś mieszkały, jest tylko 900 mieszkańców. Tutaj właśnie jesteśmy na terenie, gdzie kiedyś był dom. Teraz już domu nie ma, został zniszczony w trzęsieniu ziemi. Trzeba było go zburzyć, a właściciele wciąż nie powrócili tutaj.
Właśnie to jest teren po dekontaminacji.
Tutaj wskaźniki nawet szaleją, mamy 0,5 mikrosiewerta, a to jest teren, który został poddany dekontaminacji. Zaraz pojedziemy tam, gdzie nie było sprzątania i będzie pewnie jeszcze większe promieniowanie.
日本の政府はこれで十分帰ってきてもいいよというふうに言ってるんですね。
Demo anzen de wa nai.
安全ではない。それでも除染はやったというふうなところです。ですからここに家を建てて住むことはできるというふうに言ってるところです。
Demo daremo sumitakunai.
住みたくないです。
Nasz przewodnik prowadzi nas w miejsce, gdzie nie było dekontaminacji. Sprawdźmy tutaj pomiar. Dwa razy większy. W tym miejscu jest dwa razy większy, 1,4 mikrosiewerta i rośnie. Zobaczcie, wystarczy wejść kilkanaście metrów do lasu i ta dawka promieniowania już jest 2, 3, 4 razy większa od miejsca, w którym dokonano dekontaminacji. Dlatego też mieszkańcy nie zapuszczają się na co dzień. Nakaz ewakuacji w mieście Namie trwał do 1 października 2017 roku. Przez prawie 6 lat liczba mieszkańców tego miasta wynosiła 0. Obecnie wiele części miasta jest otwartych i mieszkańcy mogą wrócić do swoich domów.
その強制的に避難をさせられた人たちの避難先、避難所での過ごし方、扱われ方っていうのは大変なものがあったというふうになっています。食料はないと、暖房もないと、寝るところもないというふうなところで、よそから来た避難者は、ここでなくて別なところに行けとかっていうことで、相馬市の避難所から追い出しをされたりというふうなことでの厳しい対応もあったというふうに聞いていますし、そこに住んでいたというふうなだけで、どこかの違った場所に移動したりした時に、放射能移るから来るなとかね、お前の使ったものは捨てろとかっていうようなことで、そこに嫌な思いをさせられたというふうな人もいます。
No patrzcie, nikt tutaj nie mieszka, ale ktoś posadził kwiatki przy domu, żeby ładnie wyglądało. Zdajesz sobie sprawę z tego, że niektórzy z tych ludzi no niby chcieli tu wrócić, ale nie mogą albo po prostu się boją. I cały czas dbają o te domy, po prostu sprzątają je. Chcieliby, ale jeszcze to nie jest ten moment, żeby mogli powrócić. Albo po prostu nie chcą zburzyć tych domów, ponieważ jest to miejsce, w którym no, żyli tyle lat. Jest to miejsce pamięci po ich na przykład zmarłych współmarzonkach, na przykład w trakcie tych całej katastrofy, tsunami, trzęsienia ziemi, więc no to jest strasznie, strasznie smutne miejsce. Tak, klimat jest dołujący mega. Słuchajcie, dojechaliśmy do stacji Namie. Jest otwarta, pociągi tutaj dojeżdżają z Sendai do Namie, ale już dalej nie jadą, nie jadą do Tomioki. Więc ten odcinek między Namie a Tomioka jest nieczynny obecnie. Idziemy na stację. Pociągi jeżdżą. Jest rozkład jazdy podany. Trasa. Namie. Haranomachi. To tutaj nocujemy. 14:16 kolejny pociąg. Za godzinę ponad. W okienku nikogo nie ma. Pusto. Pustoszałe miasto, ale tutaj w stacji trochę osób się pojawiło. Jest kawiarnia. Panie na nas patrzą chyba z oczekiwaniem, że przyjdziemy na kawę, ale nie mamy czasu, musimy jechać dalej. Że dużo tu klientów nie mają niestety. Patrzcie, no pusto, nie? Pusto. Generalnie cisza. No oprócz tej ciężarówki, która teraz przejechała.
Sytuację w mieście Namie pokażę Wam w kolejnym odcinku. Zobaczycie, jak wygląda proces odbudowy i ponownego zaludniania niegdyś wymarłego miasta. Jesteśmy teraz pod ratuszem miasta Namie. Widać, jest w remoncie. I tutaj jest dużo aut. Tutaj się trochę osób kręci. On parkuje i mnie potrącił. Idziemy teraz coś zjeść. No ale to jest w ogóle trudne do wyobrażenia sobie, nie? Są te miejsca, gdzie nikogo nie ma, po prostu jest pusto. Są domy opuszczone, a zaraz obok ktoś tam jednak się wprowadza. Ktoś odbudowuje swój dom. No ale nie zapominajmy o tym, że spośród 22 tysięcy mieszkańców powróciło zaledwie 900 osób. Tak, to jest około 5%, tak jak nam tutaj przewodnik mówił, osób, które wróciło i zdecydowało się na powrót do swojego miasta. Idziemy na lunch do kuchni babci. Zapraszamy do środka. Ciekawe, co dobrego dzisiaj babcia poda. Cia. Tutaj właśnie przy ratuszu jest tak zwana uliczka odbudowy. I tutaj jest kilka restauracji. Poszliśmy do restauracji u babci. I powiem wam, że tutaj czuć inny klimat. Jednak te panie mają takie wesołe były, jak weszliśmy, prawda? Więc no czuć to taką tutaj nadzieję w tym miejscu właśnie.
はい、いただきます。
Sugoi oisou desu ne.
いやいやいや。
Smacznego. Próbujemy w kuchni babci.
福島県で採れるお米が世界で一番安心安全なお米です。それは、一袋ごと全部全てのもの放射能検査をしてから出荷するということをやってるからですね。やっぱり検査をやらないところよりはやっている福島県の方が安心というふうになっています。
Jedziemy drogą numer 6, która znajduje się równolegle do obu elektrowni atomowych. Wzdłuż tej drogi w okolicach elektrowni Fukushima Daiichi jest wyznaczona specjalna strefa ewakuacyjna. Domy są pozamykane. Wszędzie stoją strażnicy i nie da się wjechać do wielu miejsc bez pozwolenia. Tutaj promieniowanie jest wciąż dość wysokie i dlatego auta nie mogą się zatrzymywać w tej strefie. No może oprócz jednego miejsca.
Jest tylko i wyłącznie... O, możemy się gdzieś zatrzymać.
I ujęcie poszło.
双葉町の休憩所。
Jeden.
Słuchajcie, jesteśmy zaledwie 1,5 kilometra od elektrowni atomowej Fukushima Daiichi. Można tam w oddali ją zobaczyć, te dźwigi. To tam się znajduje ten zniszczony reaktor. Zatrzymaliśmy się też na chwilę w ogóle na tej drodze, czego nie powinniśmy byli robić, ale Udało się. I tutaj po drodze, w odległości około 1,5 km od reaktora było największe promieniowanie, aż do 5 mikrosiewertów, więc no dość spora dawka. Zupełnie inne odczyty są tutaj. Ponieważ tutaj właśnie wiatr wiał w tą stronę po wybuchu w tej elektrowni. Dojechaliśmy do drogi prowadzącej bezpośrednio do elektrowni atomowej. Dalej już nie możemy jechać, więc zawracamy, ale dozymetry trochę już szaleją, tak?
No 4,3 to jest prawie rekord, jaki mieliśmy na tym.
4,3.
Te wartości przede wszystkim, mimo wszystko, że tutaj mówimy, że prawie 4, prawie 5 to są nadal małe tak naprawdę wartości.
2.258。
W samym Czarnobylu, gdzie byliśmy 4 lata temu, wykręciliśmy 5, tak?
5000, no.
5000.
5000, 5000 w samolocie, lecąc ma się 500, więc to są wartości, no, które nie zagrażają naszemu zdrowiu.
Piwnicy.
One po prostu są anomalią, czyli czymś, co nie powinno być na takim poziomie, ale dalej przejeżdżając przez drogę numer 6, no nic nam się nie powinno stać.
Słyszysz, mamo, nic mi nie będzie, więc nie musisz pisać mi później, że nie powinienem był jechać do elektrowni. Mówi, że policja jeździ na sygnale, ponieważ no tu nie wolno się zatrzymywać i oni tego pilnują.
Mhm.
Ponieważ jak ktoś się zatrzyma, możesz spowodować korek, a jak spowodujesz korek, to ludzie będą narażeni na większe promieniowanie.
Mhm. Mhm.
Więc to jest poważna sprawa i dlatego jeżdżą na sygnale.
Czyli my wczoraj
来て
Mówi, że to były kiedyś pola ryżowe.
原野になっています。
Mhm.
One wszystkie zarosły totalnie. Trzeba powiedzieć, że będąc w tym miejscu i w ogóle biorąc pod uwagę to, co dzisiaj widzieliśmy, to no czuję tak trochę tak w żołądku jakby taki stresik też i jednak takie silne emocje i no i też taki smutek w ogóle.
ここ を見てください。両側 バ リ ケードです。
Ciężko się to wszystko ogląda.
Obok siebie takie obszary.
Jesteśmy teraz w mieście Tomioka, które także opustoszałe z 15 tysięcy mieszkańców, którzy tutaj kiedyś właśnie mieszkali.
この辺に見える建物 は津波が来た後に建てたものです。
Wróciło tylko 700 osób. To są budynki zbudowane po tsunami już.
Mhm.
Tak, wszystko to zostało praktycznie zmiecione przez tsunami. Możecie też zobaczyć, jak wyglądają takie domy tymczasowe, które postawił rząd dla mieszkańców Tomioki. Zaparkowaliśmy na chwilę na torach, a to dlatego, że tam pociąg nie jeździ.
Coś się
Jesteśmy na przejściu kolejowym.
あ、止まったね。
Dlaczego nie uciekamy? To dlatego, że tutaj pociąg nie jeździ. Zobaczcie, tory są zamknięte, ale chyba musimy zejść stąd, tak.
日本、私たちが住んでいる日本の企業がこういうふうな事故を起こしたというふうなことを考えれば、その同じ国で私たち事故を起こす前から原発は危ないと、原発はいらないというふうな思いは思ってたんですが、それが原発を止めるというまでにはいかなかったというふうなことでは、自分たちの運動が足りなかったというか、自分たちの運動がまだまだ弱かったというふうなことでは、ものすごく残念だなというふうな気持ちはあるんですが、こうなった以上は、日本のこの原発の現状をどういうふうにしているのかというふうなことを皆さんが見ていただいて、聞いていただいて、知っていただければ、皆さんがこれから自分の国でどうすればいいのかというふうなことが出てくるんではないかなと思います。私たちは全国、全世界から日本に来て、原発の事故の現状を見たいというふうなことならば、積極的にガイドをしていきたいなというふうに思っています。
Tam w oddali widzicie spalarnię śmieci, tych odpadów nuklearnych, więc oni to tutaj spalają, wyobraźcie to sobie. Natomiast za tą spalarnią widać już komin elektrowni atomowej Fukushima numer 2, Daini Genpatsu. Oraz chyba nawet budynek reaktora widać, tylko jest zasłonięty częściowo lasem i tą spalarnią.
Mimo że byliśmy zaledwie kilkaset metrów od elektrowni Fukushima Daini, która także została uszkodzona w wyniku uderzenia tsunami, promieniowanie w tym miejscu było zaskakująco niskie. W tej elektrowni na szczęście nie doszło do katastrofy na taką skalę, jak w drugiej elektrowni w Fukushimie. Kończymy pierwszy dzień wyprawy po Fukushimie. W kolejnych odcinkach zobaczycie opustoszałe miasto Namie, zniszczenia dokonane przez tsunami oraz elektrownię atomową Fukushima Daiichi z bliska.
今日はありがとうございました。
Arigatou gozaimashita. Dziękuję bardzo organizacji Nomado i naszemu panu przewodnikowi Muramatsu za to, że nas oprowadził i pokazał nam to, jak wygląda teraz sytuacja w Fukushimie. Mam nadzieję, że z tego odcinka dowiedzieliście się, jak wygląda obecna sytuacja w tym miejscu i że będzie to jednak no, coś wartościowego. I ponieważ jest tyle mitów i stereotypów o Fukushimie i wydaje mi się, że w tym filmem część z nich myślę, że obaliliśmy i mam nadzieję, że ten region, prawda, będzie no, powoli się podnosił z kolan, bo to są wspaniali ludzie, którzy naprawdę mają wolę do życia, wielką pasję i miłość do tego miejsca, więc ja ich wspieram i mam nadzieję, że wy także poznaliście chociaż odrobinę tej historii. Więc dziękuję bardzo. Arigatou gozaimashita.
ありがとうございました。
Dziękuję. Więc jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Widzimy się w kolejnym odcinku z Fukushimy. Jeszcze będzie parę u mnie na kanale oraz na kanale Urbex History. Tam także zapraszam. Więc co, do zobaczenia. Na razie. Cześć.
Dziękuję wszystkim za oglądanie i komentowanie filmów z serii z Fukushimy. Dziękuję także wszystkim patronom, dzięki którym mogłem zrealizować tą wyprawę do Fukushimy. Zapraszam także na kanał Urbex History, gdzie znajdziecie także wiele materiału z Fukushimy. Jeśli podobała Wam się ta seria z Fukushimy, to będę bardzo wdzięczny, jeśli ją udostępnicie dalej, aby zobaczyło ją jak najwięcej osób.